Tak, dzisiaj zajmiemy się Frapsem, którego mamy tutaj. I no tak, pokażę po prostu, jak zrobić jednocześnie nagrywać dźwięk z gry i jednocześnie nagrywać dźwięk z mikrofonu. Tak, oczywiście wchodzimy w naszego Frapsa. No i wyskakuje nam okno. Tak, zaznaczamy oczywiście tą opcję i to jest do mikrofonu, a to jest do słuchawek. Zaznaczymy tą opcję, chyba że macie Vistę czy Windows 7, bo to chyba od Windowsa zależy, tak mi się zdaje. To zaznaczycie tutaj jeszcze jedna opcja jest tu, o, mniej więcej. I ona jest, że Fraps od razu nagrywa też mikrofon, nie? No i tak, no to zamykamy Frapsa, minimalizujemy go i otwieramy takie okno. O, tamta reszta nie będzie nam potrzebna. Ok. No i mamy tutaj tak, prawda? Odznaczamy tą opcję. Oczywiście ona automatycznie nie jest zaznaczona, a więc musicie właściwości i mikrofon zaznaczyć. I odznaczamy wycisz. Wtedy słychać nas w słuchawkach. To wszystko, co powiemy, po prostu co dotrze do mikrofonu, słychać w słuchawkach, a więc Fraps to będzie nagrywał. Jeśli oglądaliście moje wcześniejsze filmy, pewnie jest dobry efekt. A więc macie przykład. Nara.